No i witajcie 21 w środę. Przemieściliśmy się 300 km na południowy zachód. Jesteśmy w mieście, którego przyswojenie nazwy zajęło mi jakiś czas. Także zobaczcie na mapie, a jak może będzie napis, to go pokażę. Jesteśmy w Coatzacoalcos, Centrum Kultury Olmeckiej, co widać już tutaj na rondzie. Jesteśmy od centrum gdzieś w tamtą mańkę z 2 km. Teraz przejdziemy się sobie tym malekonem, zobaczymy, jak to wygląda. Z tego co widać, miasteczko nie jest w ogóle turystyczne. Tu widać, są dzikie plaże, nieuczęszczane. Trochę bardachy i syfu, ale to normalne. Na razie sobie przejdziemy malekonem. Nie będziemy tam wchodzić na razie. Słuchajcie, tu się już tak zrobiło, tak powiem, tropikalnie. Już nabyłem wczoraj swój taki rekwizyt. To szczęście do końca życia chyba. Wiatr wieje, także nie wiem znowu, jak będzie z dźwiękiem. Może nie będę dużo gadał. Dojdziemy dalej. Ale w sumie nie ma co poopowiadać. Będziemy oglądać. Za bardzo nie dbają tu o porządek, powiem wam. Tam usuwają piach chyba. Zobacz, jakie tu wydmy są przy tym. Ile musiał nawiać.
Taki plac zabaw trochę jak z horroru. Na razie jest tu bardzo brzydko, ale po prostu autentycznie. To nie jest żaden cyrk dla turystów, jak Cancun czy inne. Tak po prostu jest. Ma to swój urok. A te wszystkie bloki wyglądają na jakieś opuszczone. Nie, no są ludzie na balkonach. No nie, są ludzie na balkonach. Ale rozpierducha tu jest straszna. O, chyba weźmiemy sobie kokosika po drodze, bo smoli. Oczywiście chyba zamknięte. No niestety, nie zobaczymy sztuki i historii Olmeków. Trzymaj się, pierzasty wężu. Doszliśmy wreszcie do ujścia rzeki Coatzacoalcos do Zatoki Meksykańskiej. Jak usiedliśmy sobie z kawką. Tu idziemy w głąb miasta wzdłuż rzeki i tutaj widać trochę bardziej jest troszeczkę zadbane. Ładnie kaktusy porastają tutaj brzeg. Jakiś molo, ale nie ma żadnych łódek. Tutaj ambarasu zrobił ten Norte, widać. Widzieliście te hałdy piachu i koparki, które nam wrzucały na ciężarówki. To niezła habira. Mamy jaszczura. Uwaga, uwaga. Jest jaszczur.
Skubaniec nie boi się. Powiem wam, że tu jest dużo przyjemniej nad tą rzeką niż tam nad tą zatoką. I co dziwne, to jest pierwsze miasto, które nie ma Centro Histórico. Nie ma Zócalo, nie ma centralnego placu. Także co my tu jutro będziemy robić? O, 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 o. Może jaszczury gonić. No, poszła. Ta jest ładna. Zobacz, to taka w pręgi jest.
Ej, nie uciekaj, a ja chciałam zdjęcie!
Słuchajcie, jakiś stary jaszczur. Bez ogona. A tam jest na końcu, na ostatnim kamieniu druga taka mała. No ale ten już taki widać w podeszłym wieku. Gdzieś stracił ogon w walce pewnie. Dzisiaj liczymy jaszczury. Następna mała, ale tam widzę taką job twoju mać, chyba największą. Ła! No, ta jest fajna. Ta ma z pół metra. Tu trzecia, patrz. O. Byśmy mieli liczyć, no trochę by było. O, patrz, czwarta idzie malutka. Beata lubi liczyć różne rzeczy.
Tam jest, tam jest, tam.
Tam, tam, no. W śmieciach.
Tu?
O, tu jest fest. Tu mała, ale tam duża. Pod kamieniem, zobacz. O, idzie.
Trochę ich wolno, nie chcę.
Piękna.
Coś wydawało mi się, że iguany są bardziej kolorowe, ale nie.
Dobra, koniec z jaszczurami. Nawet jak zobaczę, to już nie filmuję. Tylko co tu filmować? Patrzcie. Część tych budynków wygląda jak opuszczone, ale one nie są opuszczone. To chyba takie zacieki to po prostu jest spowodowane klimatem. Tu jest tropik, więc i pada, i też gdzieś tam sól morska. To pewnie się pomaluje elewację i za rok już jest tak do dupy, już tak wygląda. Tu szliśmy sobie, przez przypadek patrzymy, a to agencja ADO. Także mamy z głowy, nie musimy iść na dworzec kupować główny biletu na pojutrze. I też oczywiście był problem, czasem mają tu problem z Revolutem, kurczę, coś im...
No pierwszy raz miałam. Nie, no drugi raz, bo raz nam się zdarzyło w Mazatlan, że...
No, coś, no ale jest coś tam, czasem jest ten problem z Revolutem, ale pani się chciało, podzwoniła jeden telefon, jakiś drugi, coś ten i przeszło. Także nie będziemy musieli już dymać na dworzec, który też jest z drugiej strony miasta. No, tak wygląda centrum, słuchajcie. Nic tu nie ma ciekawego, bo tak chodzimy sobie już po tym centrum, także tylko sklepiki. To teraz szukamy jeszcze bankomatu, tak?
No, jakbym znalazła Citibanamex, byłoby wspaniale.
Witajcie. Drugi dzień Coatzacoalcos. Zgłosiłem się na ochotnika do OXXO po wodę, że idę. Jesteśmy tu w sumie jeszcze jedną noc. Jutro z samego rana, 6:40 wybywamy dalej na południe. Powiem wam, nie chcieliśmy się czy żalić, czy coś, ale słuchajcie, w takiej miejscówce jeszcze nie spaliśmy. Skończyło się na tym, że napisaliśmy do Booking.com reklamację i wybywamy po 2 dniach. Znaleźliśmy sobie jakiś jeden nocleg w innym hotelu, jakimś fajnym. A dlaczego? Po prostu Jak zobaczyliśmy, jak wygląda ten pensjonat, hostel, coś w tym stylu, to po prostu ręce nam opadły. Jeszcze pokój nie jest taki zły, tam pościel jest czysta, wszystko, ale po prostu zdjęcia, które były na bookingu, jakieś opinie, dziesiątki do tego, co ujrzeliśmy, to po prostu jest no, jak stąd do następnej galaktyki. Także napisaliśmy reklamację do Booking.com, zrobiliśmy zdjęcia, jak to wygląda w rzeczywistości. Słuchajcie, no tam w kuchni brzydzimy się po prostu czegokolwiek dotknąć. A wczoraj jeszcze Beata poszła coś tam po wodę do kuchni <laughs> i przybiegła z powrotem. Może nie krzyczała, ale mówi, dwa robaki jak moja pięść chodzą. No słuchajcie, wlazłem, zapaliłem światło, a tam kurwa karaluchy chyba 5-centymetrowe. Także to przebrało miarkę. Myśleliśmy, że jeszcze jedną noc wytrzymamy, tam nie będziemy z tej kuchni korzystać. Wyśpimy się, mówię, o nie, nie, nie. Trzeba zareagować. Także, tak jak mówiłem, dostaliśmy reklamację. Dzisiaj się wyprowadzamy, zarezerwowałem w nocy hotel taki, jedna noc, taki fest, jakieś 4 gwiazdki. No i tyle. Także słuchajcie, potrafią tutaj oszukać, no nieźle. Jak ludzie nie reagują, to pewnie potem tak jest. W ogóle w łazience jakieś kable na wierzchu, przecież to jest, grozi, kurczę, jest niebezpieczne, no. No ale kuwieki z tym, ale kuchnia to jest po prostu Matko Boska, nam chyba nie było sprzątane nigdy w życiu. Poza tym jakiś remont jest, także też zasyfione wszystko. Nie, nie, lepiej po prostu nie mówić. Także nie chciałem fotografować, nie chciałem pokazywać, żeby mogło to obrazić czyjeś uczucia, jak to się mówi. Także z czystym sumieniem normalnie się dzisiaj wyprowadzamy na jedną noc do hotelu. Znaleźliśmy taki blisko już tego ichniego PKS-u i przekimamy się tam już na piechotkę, bo niecały kilometr normalnie można podejść. Także tyle. No, co zrobić? Cena była ok, zdjęcia naprawdę fajne, wszystko gra, kuchnia, można sobie coś pogotować. Pokój niby duży. No to mówię, pokój jeszcze jest ok, jeszcze dałoby się wytrzymać, ale kuchnia to jest makabra. A nam też zależy na tej kuchni. No, zawsze fajniej sobie, mówię, rano wstać, coś sobie swojego ugotować. Jakieś jajeczka, coś, a tu po prostu się nie da. Tu po prostu się nie da. Także zobaczymy, jak Booking.com w ogóle zareaguje. Czy nam na przykład zwróci kasę, czy na przykład różnicę. Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, a ja już jestem pod OXO. Będziemy w kontakcie. Trzymajcie się. Beata z przykrością tutaj z łezką wokół macha.
Do naszego pięknego pensjonatu. <laughs> Ta uliczka przyjemna, ładne domki. A tu cholerstwo, nie będę się obracał, żeby się nie denerwować. A trafiliśmy jak ciekawe co na to.
Ale zdjęcia zamieścimy na bookingu, wszystkie, które zrobiliśmy.
Booking. Tak. Czekamy na Uberka, jedziemy do hotelu. Tam to już w ogóle nie będzie nic do roboty, bo jesteśmy już zupełnie za dupiu, także będziemy sobie oglądać Netflixa, pójdziemy tylko coś zjeść.
Żeby ostrzec innych podróżników.
I takie tam. I jutro 6:45 ruszamy dalej. Pogoda piękna. Żeby tu było coś więcej do roboty w tym mieście, kurczę. A tu po prostu nie ma nic. My nawet, Beata rozmawiała z kierowcami Ubera, nie? I wczoraj, i przedwczoraj. <laughs> Mówią, że tu nie ma nic do roboty. Tu nie ma turystów, tu nie ma nic po prostu. <laughs> No. Ale co?
Odwiedzają.
Ale to jest też Meksyk po prostu, no. Jak mówię, nie tylko piękne turystyczne miejsca, ale też takie normalne miasta, gdzie po prostu nic się nie dzieje. Tylko normalnie ludzie żyją, chodzą do pracy, chodzą do szkoły. No i tyle. Dobrze mówię? No, elegancko. Jeszcze
To też jest chyba zabudowa do jakichś innych atrakcji tutaj podobno to ostatnio kierowca opowiadał.
nie wiem, czy widać 5, czas 8 minut. Pokazywał, że będzie za 2 minuty, potem za 5, teraz za 8 minut Uber. Jedzie sobie, chyba do tyłu jedzie. Słuchajcie, Uberem okazał się normalny taksiarz, także można na 2 baty robić. Zobaczcie, a tu nasz hotelik na jedną noc. Hotel Los Andes. Buenas tardes. No. Wyciągniemy z tego ostatniego dnia w Coatzacoalcosie, z Coatzacoalcosa wszystko, co się da.
Kus.
Także basenik, te kilka. <laughs> Gitara.
Dzisiaj ci tak nie smakuje jak wczoraj?
<clears throat> Smakuje, pyszna jest. Także jest woda fajna.
Nie jest zupowata, jest taka orzeźwiająca. Akurat słoneczko jest gdzieś tam za palmami. Także nie ma skwaru. Małżonka Beata drinka sobie zrobiła z tequili.
Z limonki i z wody.
Z wody i z limonki też może być. <clears throat> Także wykorzystujemy, co się da. Jakoś tu mają restaurację. Także jak się nie załapiemy na śniadanie, trudno. Pójdziemy sobie na kolację. Mają od 6:30 otwartą. Bo to jest zadupie, tu już nawet nie ma gdzie chodzić chyba. Do centrum mamy z 7 km. Ale za to blisko PKS. No i tyle. I tak sobie ten ostatni dzionek tutaj spędzimy. W wodzie, w baseniku. Siedzimy teraz sobie w jacuzzi.
Które nie.
Nie ma bąbelków, ale zawsze możemy je stworzyć sztucznie. Także nie ma problemu. Woda cieplutka. Ale nudy, Boże. Co tu robić?
No już lepiej tutaj posiedzieć w wodzie z basenem niż w tamtym zapyziałym hotelu.
Nie. Tam była jakaś... Coś się działo, mi się była jakaś adrenalina. Robala zobaczyłaś. Uciekłaś, wiesz. Coś się dzieje, a tu? Jacuzzi, basen. Dajcie spokój. Proszę. Proszę. O.
No to mrówki tylko to mnie pogryzły.
Na pewno ci pogryzą. Beata nie lubi żadnego robactwa. Także wyobraźcie sobie, co musiała czuć, widząc kilka karaluchów w tej kuchni.
Ale jakich wielkich.
No, były fest, ale no, Boże, meksykański karaluch jest duży.
7 karaluchów. <laughs> A kukaracza, a kukaracza.
Dokładnie.
Karalucha sobie zjem. A może ten, co rano tak wstał i tam szeleścił tą mikrofalówką, to je złapał i do mikrofali i ja zjadał.
Może. Może. Dobra. Nie wiem, czy... Nie będę miał co wrzucać, bo to wczoraj ja chyba bardzo mało ponagrywałem z tego, z miasta. Dzisiaj tylko to.
No to może być krótki filmik, co tam musi mieć, czy zawsze 30 minut?
A, zobaczę. Zobaczę. Może jeszcze rano po prostu droga do autobusu, autobus i tyle. I wtedy zrobimy.
Bo jutro jedziemy na 9 dni.
Dokładnie, jutro, słuchajcie, wyruszamy i zostaniemy na jednym miejscu 9 dni. Ale rezerwację miejscówy zostawiłem Beacie, żeby potem nie gadała na mnie, że ją po prostu znowu w jakiejś nory zameldowałem. Także zobaczymy. Ale może być nieźle.
No i póki co konkluzja jest taka, że wybieramy tylko takie miejscówki, jeśli chodzi o noclegi, które mają więcej niż 100 opinii. Bo jak ma 2, 3, tak jak tutaj ten, to sorry Winnetou, ale
Dokładnie, dokładnie. Musi mieć dużo opinii. Dużo opinii powyżej ósemki to już jest ok. Jak ma nawet 10, ale ma tylko 3 opinie, to jest dupa. To nie wierzcie w to, to jest przekręt. Także takie nasze rady. O, zobacz, kokosy nad tobą. Nie, nie nad tobą. Jak spadną, to łeb mogą rozbić. Ale tam nic nie ma, nie ma. Dobra.
no może w San Cristobal pójdę do fryzjera.
No i wygadała się, gdzie jedziemy. No, jesteśmy już po kolacji tutaj w hotelowej restauracji. Pali, powiem wam. Te ostre sosy mają to do tego, że je się czuje dopiero na sam koniec posiłku. Także jesz, jesz, jesz i nagle eksplozja ostrości jest na sam koniec. Także w tym samym momencie się popatrzyliśmy na siebie z Beatą i tak o, <laughs> pali. A git. Dobra, wymoczyli się, najedli i trzeba jakiś... Dokończymy serialik na Netflixie. Jeden odcinek i trzeba spać, bo trzeba rano na autobus wstać.
Dwa odcinki.
Mamy tu już przygotowane śniadanko, już kanapeczki, jajeczka na twardo, jak Chińczycy. Także jest ok. Nie, chyba nie wiem, czy teraz skończyć. Jak coś, to teraz skończę odcinek, a jak nie, to jeszcze jutro rano w drodze na autobus. Tak, i to myślę będzie dobre zakończenie. No witajcie, 6:45, zaraz wylatujemy do San Cristobal de las Casas, ale jeszcze takim nie jechaliśmy. <laughs> Jedziemy takim busikiem. No dziwne, 5 godzin podróży.
Jak tam? My się ustawiliśmy do tego dużego, nie? A nam pan pokazuje, nie, nie, do tego małego.